NIEROZWIĄZANE konflikty. Ta rzecz cały czas siedzi w Twoim sercu i wbija Ci takie szpileczki. Ataki tego nierozwiązanego konfliktu na Twoje zdrowie psychiczne zachodzą bardziej przez wbijanie szpileczek niż przez jeden knockout. Ale musisz wiedzieć, że realnie to wpływa na Twoje zdrowie psychiczne i na Twoje samopoczucie przez w sumie cały czas. Badania pokazują, że takie nierozwiązane konflikty dosłownie pogłębiają Twój stan depresyjny i Twój stan lękowy. Jest źródłem negatywnych emocji, bo rzeczywiście można na samą myśl o takiej osobie, z którą masz nierozwiązany konflikt lub na temat tego wydarzenia, już czuć się źle. Sam wiem, jak to wpływa na samopoczucie i psychikę. Znam też inne osoby, które tak mają i wiem, że oni również nie mają czegokolwiek pozytywnego z takiego konfliktu. Naprawdę nie ma żadnego pozytywnego powodu, by trzymać coś takiego w sobie. Realnie to wpływa na Twoje zdrowie psychiczne i trzeba to uciąć. Jeżeli mnie nie znasz, to mam na imię Hubert i pomagam młodym ludziom z ich zdrowiem psychicznym. A jeżeli chcesz szybko i skutecznie doprowadzić do momentu w swoim życiu, w którym czujesz się zdrowo i czysto w głowie, to zjedź do opisu i kliknij pierwszy link i zaczynamy. Klikając w ten film, może już wiesz, o jaki konflikt Ci chodzi. Jeżeli nie wiesz, to poświęć sobie sekundkę, weź głęboki oddech i zastanów się, nad kim dzisiaj chciałbyś popracować, nad jakim konfliktem, z jaką osobą. Na razie skupiamy się tylko na jednej, jedynej, nie chcemy od razu rozprowadzić tego na 5 różnych osób. Tylko jedna na razie. Chciałbym, byś po tym filmie wziął kartkę papieru, wziął długopis i opisał całą sytuację. Opisał konflikt z tą osobą, z którą się to zadziało i spróbował zrozumieć swoje postępowanie i postępowanie drugiej osoby. Dosłownie opisz te wydarzenie, trochę jakbyś pisał wypracowanie. Nie no, oczywiście może być to połamanym językiem i tak dalej, byle żebyś ty to zrozumiał. I najlepiej właśnie jest to robić przy użyciu kartki długopisu, ponieważ wtedy najbardziej angażujesz mózg do tego pisania w porównaniu na przykład do telefonu. Uświadom sobie całą tą sytuację. Dlaczego to się wydarzyło? Co mogło się wydarzyć niby lepiej i tak dalej, i tak dalej. Wiesz co, żebyś ją poznał bardziej tą sytuację z innej strony, ze strony bardziej logicznej. I skoro już to wiesz i rzeczywiście jakoś udało Ci się zrozumieć postępowanie drugiej osoby, no to teraz zostaje się z nią skontaktować. Napisz do niej, umów się na spotkanie albo załatwcie to przez wiadomości. No napisz, że Ci to wadzi, napisz, że nie chcesz, żeby tak było, napisz, że po co to wszystko. I nie musicie się od nowa kolegować, nie musicie być zajebistymi ziomkami, ale taki wzajemny szacunek do siebie i pokonanie tego nierozwiązanego konfliktu będzie po prostu dobre dla Was obu. Dla Waszego zdrowia psychicznego przede wszystkim. Możesz mówić co chcesz, ale najważniejsze, żeby w tej rozmowie doszło do takiego przebaczenia, prawda? I przeproszenia. Bo w ten sposób właśnie uwolnisz demonka ze swojej psychiki, który cały czas wbijałby Ci te szpileczki. Wiem, może Ci się nie chcieć tego robić. Miałeś nadzieję, że znajdziesz tu opcję, która nie wymaga żadnego poświęcenia, ale powiem Ci tak, takiej nie ma. Każda metoda wymaga troszeczkę ruchu i działania z twojej strony. Jeżeli chcesz stracić lata życia na złe samopoczucie, to śmiało, nie rób tego. Ale jeżeli chcesz czuć się dobrze, być człowiekiem szczęśliwym i zdrowym psychicznie, to zastosuj radę, którą dałem w tym filmie. Pamiętaj o tym, by zjechać do opisu i kliknąć pierwszy link, a wspólnie naprawimy Twoją psychikę. Dzięki za oglądanie.